Witam wszystkich dzisiaj na kanał Wiedzie. Pierwszy taki jakby troszkę promocyjny materiał, bardziej testy, e, robione w sumie też trochę po koleżeńsku, bo jednak nie, niczego nie, nie chciałem od, od firmy, której materiał wziąłem do testów, mm, ale już dosyć wstępów. Krótko mówiąc, chodzi o y, pakiety baterii litowo-żelazowo-fosforanowych firmy Heckman. <clears throat> Są one w dwóch rodzajach. Są to albo powerwalle montowane bezpośrednio na ścianę, albo są to y, tak zwane zestawy rakowe do szafy. Można je też położyć, myślę, na regał w razie czego. E, bardzo podobne w konstrukcji, e, te same pojemności, te same wartości ładowania, rozładowania, nominalnie wszystko to samo. Obydwa niewiele ponad dwie pięć kilowatogodzin pojemności. E, Po tym, gdy je otrzymałem, oczywiście za chwilę podrzucę tutaj unpacking, który do łatwiejszych nie należał.
Ty, ale powiem ci, pełna profesja. Jeszcze takich skrzyń nie widziałem. Zobacz. Przywieźli baterię. Teraz jak to rozpakować? Ty. Bądź tu mądry. Trzeba jakoś chyba poodginać. Złe narzędzie wziąłem. A? A, trzeba to wszystko poodginać, cholercia. Dobra, weź zapauzuj, ja to podginam. Już?
Mhm.
No, Dominik, załatwiliście mnie tym unboxingiem. Ale lepiej tak niż wcale. Wejdzie to? Podejdź tu bliżej. Kamerzysto, mój kochany. Łap ostrość. No, proszę, jakie bydlaczki. O Jezus Maria. Przecież mi zaraz odbiorą papiery, jak to podniosę. Ty, to waży chyba z pięćdziesiąt kilo. Ojejku, jejku. O. No zobacz. Elegancko działa.
Do góry nogami.
Wszystko jest chyba, nie? To się przesunęło, ale ładnie pozabezpieczane. Dobra, to resztę sobie już poza kamerami pootwieram. Z tymi pojedziemy do Marcina, a z tą białą zostaniemy u mnie, będziemy ją testować. Co tu jest? Certyfikat Q C, quality check, pięknie. No i wiadomo, trochę złączek, kabel do komunikacji z następnym B M S-em. Wszystko gra. Dobra.
Leżał. Stwierdziłem, że u mnie trochę będą się marnować w takiej ilości przy tym moim małym falowniku trzy przecinek sześć i zdecydowałem, że trzy sztuki serwerowych potestujemy u kolegi Marcina. Zaś u mnie był, była najpierw jedna bateria Powerwall i tam skontaktowałem się z chłopakami z Heckmana, mówię, kurczę panowie, do testów troszkę mało, mówię, czy jest możliwość wysłania drugiej? No i faktycznie wysłali mi drugą, dzięki czemu było takie ładne dziesięć kilowatogodzin już energii, z czego osiem do wykorzystania, bo tak liczymy zawsze siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent baterii warto jest używać, nie więcej, mniej z reguły też nie, no bo po co wtedy ta bateria. Teraz pokażę Wam, jak wyglądał wstępnie montaż u Marcina. A teraz samego Marcina po tych dwóch miesiącach testowania, czy jest zadowolony, zapytamy go o jego zdanie, o jego doświadczenie. Zobaczymy, co nam powie na temat tych baterii. No to jesteśmy już u Marcina na wizycie kontrolnej.
Cześć, witam.
Cześć, to jest Marcin, tutaj z okolic Wrocławia, blisko mnie.
Hej.
Jesteśmy na wizycie na systemie, który montowaliśmy jakiś czas temu. Już Marcin, ile? Miesiąc ponad minął, nie?
Tak.
Testowania.
No, około półtora miesiąca, no nie?
Okej. I powiedz mi tak kilka, taka seria krótkich pytań. Bo tutaj połączyliśmy z falownikiem Deye, naszym ulubionym na grupie, nie, nie, niechlubnym królem hybrydowego offgridu.
Dokładnie.
I powiedz mi takich kilka pytań, jakbyś troszkę bliżej mógł stanąć, tak żeby było lepiej. O. System montażu tych baterii, tak od jeden do dziesięciu, gdzie jeden to jest tak ciężko albo źle oceniasz, a dziesięć no to tak dosyć dobrze, łatwo.
No wiesz co, system jest montażu bardzo prosty, tak jak widzimy, nie? Szafa lat dziewiętnaście, to jest akurat dwadzieścia dziewięć U, ale no, moduł za modułem, moduł za modułem i podpinamy. Natomiast jeżeli chodzi o programowanie, no to, to ty mi pomagałeś, też jest w, w miarę, widziałem, że to w miarę sprawnie ci poszło jakieś dziesięć minut.
Dało radę.
I dało radę, no nie? Więc w skali od jednego do dziesięciu to określiłbym jako to dziewięć dziesięć, co nie?
Mhm.
Jest to prosty system. No i tak.
Tu na razie widzę, połączyliśmy w systemie kaskadowym, ale tak jak uzgadnialiśmy, przejdziesz prawdopodobnie na busbar, żeby to tam ładnie się równolegle rozkładało, nie grzało tych tam pośrednich gdzieś klampów na, na złączach.
Tak. No te baterie mają o tyle taką, wiesz, taką zaletę, że jest tutaj taki mały włącznik on-off, więc nie trzeba airbagiem go rozłączać i, i on pozwala nam po prostu pracować na tej baterii beznapięciowo, no nie?
Oczywiście.
Czyli jak łączymy w kaskadzie, to, to łączymy sobie, nie ma żadnych iskier, nic, nic, dopiero później załączamy, kiedy już jest to podpięte, no nie? Włączanie i wyłączanie jest bardzo proste, no nie? Eliminuje nam to jak gdyby dużo problemów.
No dobra, a tak patrząc na takiego zwykłego użytkownika, który się zastanawia, jak rozwiązać nasze problemy net billingowe współczesne,
Mhm.
też na ile może jesteś ogólnie zadowolony z tych baterii, też tak od, od jednego do dziesięciu?
To znaczy, no ja tutaj jestem bardzo zadowolony, nie? Dlatego, że e, wiesz, przez cały sezon e, niby mam dziesięć kilowatów na dachu, ale byłem w, w systemie on-gridowym e, i przyszło mi teraz sześć tysięcy dopłaty, no nie? A tutaj e, po półtora miesiąca jak gdyby mam zero praktycznie, no nie? Wiesz, dopłaty, czyli e, na bieżąco ja sobie konsumuję to, co tak, wygładziłem, no bo e, ja mam pompę ciepła, mam pompy głębinowe, mam własną wodę i to jednak ciągnie, no nie?
No rozumiem. Wy, wy, wygładziłeś to zużycie, zdecydowanie.
I to ciągnie właśnie w tych okresach, kiedy jest ciemno, po prostu nie świeci, no nie? I, i, i teraz ja potrzebuję wtedy swojej energii, no nie?
No dobra, dobra.
No, także tak to wygląda.
Um, czyli mówisz, że można polecić ten system,
Tak, tak, jak najbardziej. To jest system, wiecie, włącz, wyłącz i, i nic się nie martwisz, nie? Aplikacja praktycznie obsługuje ci wszystko. E, razem aplikacja tego Deye, e, ona ci pokazuje wszystko. No to jest taki, taki system
który bardzo gada ze sobą dobrze.
bardzo gada ze sobą, jest odporny, prawda, na, no, na różne takie rzeczy, no nie?
Tak.
Czyli przeprogramowanie baterii.
Wspominałeś też, że turbinkę tu będziesz podłączał taką y, średniego napięcia w drugi M P P T.
Tak, właśnie. I ten falownik jest świetny, ponieważ ma trzeci string, właściwie drugi string, ale trzecie wyjście na turbinę. No nie?
Tak.
I tutaj zamierzamy sobie dokładnie.
Osobne M P P T, które ma swoją krzywą i bardzo dobrze tańczy z turbinami wiatrowymi, także słuchajcie, może, może po, po jesieni, po zimie się zobaczymy u Marcina i jeszcze większy banan na twarzy, bo turbina, turbina zrobi swoje.
Tak. No. Turbinkę mamy już zakupioną, jest, leży w garażu. Czekamy jeszcze od Jimmy'ego na słup. No i będziemy montować.
Tak jest.
Mamy zgodę tutaj sąsiadów, żeby postawić to. Jedną już żeśmy postawili, <laughs> trochę małą, ale to wiecie, damy radę, zaraz będziemy drugą stawiać.
Nasz kochany Jimmy. Tak, tak. A może, może pokażemy w sumie też ten system kaskadowy, bo tutaj yy, nasi widzowie nie wiedzą, ale razem myśleli, myśleli i wymyślili.
Aha, okej.
Yy, wspólnie jakieś sto sześćdziesiąt I Q sumarycznie się <laughs> zebrało.
I, i zrobiliśmy taką kaskadę. Jeden system właśnie taki bardzo, bardzo bezpieczny, taki dla, dla normalnego użytkownika, no powiedzmy typowy MediaMarkt, nikogo nie obrażając, ale no mniej zmartwień jest przy tym tutaj Deye i Heckmanie.
Bezpieczny. Bezpieczny dla domku. No taki Mercedes, nie? Taki Mercedes, tutaj mamy Mercedesa.
Tak, a, a drugi, drugi zaraz podejdziemy i pokażemy Wam kaskadę, którą zrobiliśmy specjalnie pod pompę ciepła i pod y, oświetlenie, dobrze pamiętam?
Tak, tak, oświetlenie domu, no nie?
Dobra. Mm, no więc tutaj z tej strony to, to tyle. Myślę, osobiście też mogę polecić. Bardzo fajnie to wszystko wygląda. Kwestia, można szafę pancerną, Marcin, tak załatwić, używaną, ale
No słuchajcie, ja to załatwiłem za pięćset złotych, no nie?
no właśnie, to, to, to jest strzał, nie?
Gdzie wartość nominalna to jest około cztery i pół, cztery tysiące, nie?
Ale na szerszym regale, na głębszym myślę, że też bez problemu można byłoby je układać i, i spinać razem, nie?
No to akurat mieliśmy taką możliwość, więc taką.
One, one przebicia żadnego nie mają, także bezpieczne są tutaj z tej strony stuprocentowo.
Dokładnie, szafa też jest uziemiona, także też nie mam problemu. Jeszcze czekamy na zasilacz do wentylatorów.
Tak, tylko pamiętajcie, yy, yy, według Zepsuj to sam oczywiście kolory nie są zachowane, ale jak u siebie robicie, to warto te plusiki na czerwono, na czarno jest tutaj akurat minus.
Nie no, będziemy to dopracowywać.
Wiecie, będziemy to dopracowywać z czasem, tak, wszystko jest pod kontrolą.
Kaskadę opartą o Easuny zobaczymy na innym filmie, żeby nie przeciągać tutaj testów.
No i teraz na sam koniec jeszcze zobaczymy, jak to wygląda u mnie. Opowiem Wam, czym się różnią trochę bardziej te, te dwa zestawy baterii. Jesteśmy przy pakiecie baterii, które u mnie w domu były testowane, w przeciwieństwie do tamtych serwerowych, rakowych u Marcina. Co cechuje Powerwalla? Fajny wyświetlacz, na którym wszystko elegancko widzimy, jakie natężenie, jakie napięcia, stan naładowania baterii, czyli S O C, State of Charge. Oczywiście też możemy poszczególne parametry wszystkich celek zauważyć, a także jeżeli były jakieś alarmy, to też tam po kolei pokazuję na każdej celce, gdyby coś się złego działo. Tu teraz mamy o godzinie dwudziestej drugiej trzydzieści sześćdziesiąt siedem procent. Na tej dolnej mamy sześćdziesiąt cztery procent. Wiadomo, każdy B M S się troszkę swoimi prawami rządzi. Są to zbliżone wartości, a falownik wyciąga sobie średnią wartość, czyli sześćdziesiąt pięć procent. Odłączony jest od sieci tak zapobiegawczo, bo straszna burza u nas walnęła. No i tak stwierdziłem, że odłączę sobie całe zasilanie domu. Chodzi teraz tylko na tym offgridzie, jak widać. W końcu piękny woltaż, zamiast dwustu pięćdziesięciu, dwustu sześćdziesięciu mamy idealny sinus dwieście trzydzieści. <clears throat> Niestety ten falownik, ale to opowiem jeszcze w podsumowaniu później, co i jak, co mi się w nim nie podoba, co mi się w nim podoba.
Jest jeszcze troszkę bałagan, ale to wynika z tego, że są testy, także tu wszystko będzie przemodelowane. Na miejsce tej baterii wleci znowu falownik chiński. To jest troszkę takie dążenie do doskonałości. Tutaj mamy zestaw na Orange Pi Solar Assistanta, o której też w następnym filmie więcej opowiem. Wspaniała aplikacja, jeżeli chodzi o Deye, bo niestety bardzo trudno było Deye wpiąć w, w Home Assistanta, którego bardzo lubię, <clears throat> gdzie ładnie wszystko można sobie poukładać, wyświetlać, trzymać historię u siebie, a nie gdzieś tam na serwery chińskie wysyłać. Ale wracając do baterii, co jeszcze wyróżnia Powerwall od baterii, które są w większości dostępne na rynku, to na przykład rozłącznik, który oprócz, oprócz, oprócz tego pstryczka on-off, bo tu mamy switch switchem, ale w, w wallboxach tutaj mamy jeszcze rozłącznik typowy do D C dla tych parametrów baterii dobrany, który całkowicie nam blokuje tutaj jakiekolwiek napięcie wyjściowe na klemach. W razie czego jest to takie fajne zabezpieczenie też. Masa odrobinę większa od tych rakowych, no ale to wynika też z konstrukcji. Komu mogę polecić te baterie? Komuś, kto nie ma na przykład miejsca na regały, ma tylko wąski fragment garażu, kotłowni, czegokolwiek, jakiejś tam komórki, gdzie zmieści się tylko falownik i na przykład dwie, dwie takie baterie. I powiem Wam, że z tym falownikiem mniejszym, jednofazowym, te dwie baterie to do, bardzo dobry tandem. Jedna przy takim zużyciu, jak ja mam ustawione na fazie, troszkę za mało mogłoby być. <clears throat> Troszkę byłoby za mało, dlatego że u mnie średnio dobowo schodzi osiem kilowatogodzin na tej fazie offgridowej, więc no tutaj niestety te dwie baterie, czyli każda po, każda po pięć przecinek dwanaście kilowatogodziny, co nam daje razem dziesięć z hakiem, a wiadomo, że nie wykorzystujemy w stu procentach tych baterii, zawsze to jest około osiemdziesiąt procent, siedemdziesiąt procent, tak optymalnie. <clears throat> To jest taki stopień wykorzystania, który ustawiamy na falowniku bezpośrednio, ale o tym też jeszcze więcej w filmie, na którym będę podsumowywał system Deye i ogólnie wady, zalety, wszystko co tylko się zdążyło uzbierać. Czy jestem zadowolony z tych baterii? Jestem. Co przemawia na korzyść, oprócz tego, że są schludne i, i zajmują mało miejsca? Na pewno prostota montażu, tak samo jak przy tych rakowych. Co jest trochę na minus, no to niestety cena. Cena to tam mniej więcej, z tego co kojarzę, średnio wychodzi tysiąc złotych więcej za, za te wallboxy, czy tam powerwalle, już teraz mogą się pomylić, ale chyba powerwalle, tysiąc złotych więcej w porównaniu do tych, które widzieliście u kolegi Marcina.
Więcej danych z tego, jak zachowywały się baterie przez te dwa miesiące użytkowania, pokażę Wam przy okazji odkrywania Solar Assistanta, aplikacji, którą użyłem specjalnie do komunikacji z Deye.
Tyle. Moja bateryjka biedna sobie czeka na lepszy czas. Tutaj troszkę muszę się jeszcze odgruzować, jak już zapakuję baterię z powrotem do właścicieli. No niestety moje wrócą, te od Marcina zostaną. Marcin sobie je kupił do swojego systemu. Jest z nich bardzo zadowolony, a nie ma po prostu y, czasu, żeby się bawić w takie rzeźbienie jak, jak ten mój potworek mały litowy w tej skrzyni. No, to tyle. Wracamy do podsumowania.
W kwestii podsumowania, Kicia, idź stąd, uciekaj. W kwestii podsumowania polecam firmę Heckman. Niestety jest taki problem, że no nie bawią się w detal. Oni pracują z instalatorami. Jeżeli jesteście instalatorem, serdecznie polecam się skontaktować z firmą, o której tutaj mówimy. Świetny kontakt, fachowe podejście, to na pewno. Ich baterie mają pięć lat gwarancji, są sprawdzone na miejscu, nie przyjeżdżają buble, nie musimy się martwić i w sumie są chyba jednymi z tańszych tego rodzaju teraz na rynku, także konkurencyjność jest bardzo y, mocno tutaj stoi, jest, jest na wysokim poziomie. Y, Co jeszcze takiego mogę powiedzieć? A, jeżeli byście chcieli indywidualnie kupić takie pakiety, to będzie też w linku, link w tym opisie pod filmem, gdzie można się skontaktować po, po falowniki Deye oraz po baterie firmy Heckman, ponieważ mamy też w razie czego możliwość indywidualnie tam przez jednego człowieka tutaj z naszej grupy, który się też zajmuje mniej więcej tymi rzeczami, importami, bardzo zaufany, w porządku gość, także polecam zdecydowanie. Um, Aha, jeszcze co do Marcina, no to jeżeli jesteście z okolic Wrocławia, zostawię też kontakt na samym dole opisu do Marcina i po prostu on jako instalator też może Wam taką instalację fotowoltaiczną na Deye, na falowniku hybrydowym oraz na takim pakiecie baterii wykonać dla Waszego spokoju i dobrego snu. No i to tyle, myślę. Więcej podsumowania nie ma sensu. Kićka, zostaw statyw. No, to do zobaczenia. Ciao.